Sam musisz przysiąść i, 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 i działać, no.
Round one.
Ja tam pamiętam kiedyś kogoś uczyłem grać, to nic z tego nie wyszło. Nie ma, nie, nie powstał żaden legendarny wojownik z tego. Dobra, tym, tymczasem Macias kontra Aydyn. Wyrwany ładnie rzucik. jeden, dwa, cztery, Macias. Schyl to! Oj, nie to. <laughs> Ten wcześniejszy. Ach.
K O.
jeden zero dla Aydyna.
Round two. Fight.
Macias to król, wygra? No, zobaczymy. Mam nadzieję, że pójdzie mu jak najlepiej. Aczkolwiek ten, póki co, wszystko jest po stronie przeciwnika. O! Talon. Oj, pamiętam jak ćwiczyłem te talony w Tago dwójce i jaką mi to sprawiało satysfakcję, jak zaczęło to wychodzić. Ale ja byłem jeszcze golemem w Tago. A tak, taka satysfakcja, no naprawdę. Rzut. Bardzo ładnie uchylony, a jednak nie wykorzystał. Tutaj Macias. O, bardzo, bardzo, bardzo szybki cancel. Ale wciska. No widzisz to, Kis. No nie ma... Nie chce się im jeździć, nie? Są, są naprawdę Polacy, którzy robią robotę, a na turnieje nie chce im się ruszyć. Tego bardzo szkoda, nie? Bo jakby zajechali do Łodzi, no w tym roku no niekoniecznie, ale byłaby siła taka lepsza obronna niż zazwyczaj. W sensie One Man Army w postaci Freezena czy coś, to nie zawsze się sprawdza, czego już coś się przekonaliśmy. Mm. dwa dwa w rundach.
Final round. Fight.
W sensie, nie odbierajcie tego zbyt personalnie z tym One Man Army, lol. No myślicie, że ja nie uważam, że ja mam szansę na T W T? No po prostu chodziło mi o to, że wiele innych też Polaków, którzy nie jeżdżą, mają też ogromne, ogromny potencjał na to, żeby bić tych ludzi, co się zjeżdżają nam do Polski yy, i, i po prostu ich klepać. A nie chce im się ruszyć z domu. jeden zero dla Maciasa w tym momencie. Jezu, no chłopaki. Na pewno wiecie, o co mi chodzi.
No proszę, by... Baby lol. <laughs> Nie wiedziałem, jak to przeczytać. Baby lol, nie? Widziałeś, jakiego ma zdolnego kolegę? Tyle hajsu do wygrania, może wygra. <laughs> Karadol. Co ty mówisz? No, sporo młody się hajsu zebrało. No właśnie, bardzo dobrze S W K. Tak, tak, te sceny różne, one się od, odnawiają na wielu, w wielu rejonach, ale no nie wszędzie jednak też istnieją. Niektóre poumierały i już się nie podniosły. Tam słyszałem, że kiedyś w Białymstoku fajnie ludzie grali. Teraz już no, nikt nie gra, nawet ci najlepsi. Tam Zajcew, Norbianko, a tam by, by byli dobrzy gracze w Białymstoku. Były też jakieś inne rejony takie, co też były, a już ich nie ma, ale nie będę ci teraz wymieniał, bo jeszcze będę głupoty gadał. Dobra, wracamy. jeden zero dla Maciasa. To jest w ogóle team Adama Gajdy z Taga dwójki. Hwoarang i Jin. Zawsze z nimi przegrywałem. To dobrze wiem, to pamiętam. To właśnie taka drużyna była.
K O. Round two. Fight.
O, bardzo ładnie tutaj się wciął tym B jeden. No Macias teraz trochę pod kontrolą Aydyna. Nie wykorzystują chłopaki tych whiffów. To jest bardzo ważne. Whiff punisze to jest cholernie ważny element tej gry. Teraz schylić trzeba i zabić. No i będzie tak właśnie robione. <laughs>
Round three. Fight.
Proszę się nie wyzywać. Kultury na tym czacie trochę, ej. O, tutaj sprytnie to próbował zrobić. Zablokowane. Nie wiem, tego się już uchylić nie da?
O, ale się wciął normalnie. Adam Gajda versus Kudans. <laughs> Nie no. W sensie też była podobna akcja, to miałem na myśli oczywiście, tak? Dająca zwycięstwo. To wreszcie niezablokowany tutaj Hell Sweep. Aydyn w tarapatach, będzie ścianka. Dobre oki było, ale się skończyło. Hell Sweep niezablokowany, jest Rage. Już nie ma Rage, ale jest Rage. No i jeden jeden. jeden jeden. Ja mam w ogóle jutro na ósmą zajęcia przez internet na uczelni. Jestem cholernie ciekaw, co tam się będzie działo. Uff. Nie wiem, jak to się skończy. Piciu by się jakieś przydało. Czekajcie, ja skoczę szybciutko po piciu. To akurat giereczka się załaduje.
Get ready for the next battle. Battle.
Wyrobiłem się. Świetnie. Przy, przyszedłem z dzbanem. A ty, babcia, nie masz jakiejś coli ukrytej gdzieś, coś?
Mam, ale też nie ma.
No. A na szklaneczki nie? Szklaneczki nawet nie da rady? Może da rady szklaneczkę. Oj. Dobra. Aydyn kontra Macias. Starcie trzecie, wyrównany pojedynek. Counter hity się sypią, ładne wave'u wave'u. Punish też bardzo dobry. Czy to chyba nie było gwarantowane, nie? Tam jeden, jeden, jeden jak wchodzi, to trójeczki i tak można. Sobie naleję, co? Mogę?
Dobra?
No jasne. No, no znaczy, no są lepsze, ale...
No to, to zabrać tą herbatę?
Nie, bo ja ją dopiero przyniosłem, bo tam sobie naleję szklankę, ale ta szklanka to trochę za mało i tak.
No to kole ci zostawię.
Tak?
Tak.
A, no to dziękuję.
Niedobra kola jest?
Co?
Niedobra ta kola jest?
Jaka?
Niedobre?
No, oryginalna jest lepsza, no ale...
A to jaka jest oryginalna?
No, taka Coca-Cola.
O Jezu.
Ale przecież tę tą też wypiję. Przepraszam najmocniej za brak mojego wspaniałego komentarza do tej walki, do tego pojedynku. Ale wyschło, wyschło w ustach. Nie, ja piję tylko zero. Chodzi o to, że wiesz, że to jest ta taka biedronkowa wersja. Ej, ale nawet nie taka zła, kiedyś była chyba gorsza. Dobra, tutaj ścia- pod ścianą jest presja wywoływana. Usiądę sobie trochę wygodniej. Dwa rage są. O chuj! E, przepraszam. <laughs> Ale jak to weszło, paskudnie.
K O. Round four.
<laughs> Aydyn tutaj w tarapatach, niewyrwany rzut. Hopkick skarany. Tutaj Aydyn, powiem wam, bardzo ładnie punishuje momentami. Widać, że zna te frame'y. Jako tako. Counter hit. Oj, fajne combo nawet.
Final round. Fight.
Przepraszam. Nie no, tutaj family friendly content nie ma takich, nie powinienem użyć takich zwrotów. Najmocniej przepraszam wszystkich, którzy poczuli się urażeni. Wyrwany rzut. Tutaj jest match point. Chłopaki walczą na śmierć i życie. Grał wszystko, Hellsweep nie zablokowany. Wyobraźcie sobie, on sobie teraz myśli, mogłem schylić i byłby już koniec. A tak to... Tutaj jeszcze ferwor walki, ale teraz Macias schylił. I dwa jeden. No niestety Macias. To jest etap, na którym niestety kończysz swoją przygodę z zamieszkami Why'a.